Księże, ksiądz jest organizatorem, współorganizatorem tego wydarzenia. Wielu ludzi z całej Polski przyjechało. Kto, co to są za ludzie? Kto to przyjechał dziś i co się będzie działo podczas tych trzech dni, których Przyjaciele Jezusa ewangelizują?
No, przyjechali ludzie generalnie z całej Polski. Najprościej pewnie byłoby ich określić wspólnym jakimś mianownikiem, że ci, którzy uznali, że są przyjaciółmi Jezusa i którzy akurat mieli w tym momencie wolny czas. Co to znaczy przyjaciółmi Jezusa? No, Jezus mówił nam o pragnieniach swojego serca i kiedy ktoś poznaje Go, to tak jak w przyjaźni z każdym innym. Im bliżej jest się kogoś, tym bardziej pragnienia przyjaciela stają się moimi własnymi pragnieniami. A że Jezus bardzo chciał docierać ze swoją Ewangelią, ze swoją dobrą nowiną o miłości Boga, ze swoją dobrą nowiną o przebaczeniu, ze swoją dobrą nowiną o przychodzącym Królestwie Bożym, no to jesteśmy tutaj dokładnie w tym samym celu, co On, kiedy chodził dwa tysiące lat temu po świecie, żeby mówić o tym, że Bóg z człowieka nie zrezygnował, że Bóg go ciągle kocha, że Bóg ma dla niego ciągle jakąś opcję, że Bóg z nikogo z nas nie, nie zrezygnował.
Czekają tych młodych ludzi, tych dorosłych, księży, siostry zakonne, rozmowy z ludźmi, którzy przyjechali tu na festiwal dla muzyki, może dla innych przyjaciół, może też w innym celu, a wy będziecie im nieśli Jezusa.
Tak jest.
Czy to nie jest tak, że to będą rozmowy czasem może trudne, czasem nikt ich nie będzie słuchał? Macie takie doświadczenie ewangelizacji?
Tak, bardzo różnie to wygląda. No tak naprawdę na pewno nie chcemy być propagandzistami, którzy wciskają coś człowiekowi na siłę. W Ewangelii to też kilka razy Jezus powtarza, jeśli chcesz. I my jesteśmy tymi, którzy z tą, dokładnie z tą samą motywacją chcemy się spotykać z ludźmi, też na zasadzie jeśli chcesz. Żyjemy w takim czasie, no w Polsce w ostatnim roku było bardzo wiele różnych rzeczy, które do, no, były mocno kontrowersyjne, dotyczyły problemów Kościoła, które były mocno nagłaśniane. I jakby widzimy, że szczególnie właśnie w, w tym roku jesteśmy tutaj potrzebni, bo wiele tych pytań, które gdzieś krążą, nurtują serca, nurtują umysły, pewnie wielu ludzi jest w takim miejscu, że nie bardzo mieli je komu do tej pory zadać. Chcemy być odważni, żeby się z tymi pytaniami zmierzyć, czasami posypać głowy popiołem, czasami powiedzieć w imieniu Kościoła przepraszam, ale jakby cały czas z tym samym zaufaniem, że pomimo słabości, pomimo grzechu, pomimo czasami za, zabłąkania, no dobrą nowiną jest Jezus, Jego miłość, miłość, która doprowadziła Go aż do śmierci, która nie była ostatnim krokiem, ale, ale potem było zmartwychwstanie. I wierzymy, że, że dla wszystkich, którzy do Niego się zwrócą, jest dokładnie ta sama, ta sama droga, ta sama nadzieja.
Dlaczego ewangelizacja tutaj, w tym miejscu, gdzie zjeżdżają się ludzie z całego, z całej Polski, ale też ze świata? E, czy to jest to, żeby znaleźć tu Kościół wśród tych ludzi, czy żeby ten Kościół zasiać? Co chcecie osiągnąć?
Można powiedzieć tak szerzej, że jesteśmy jakąś kontynuacją pomysłu, który się w osiemdziesiątych latach aż, aż zrodził, jakichś takich działań ewangelizacyjnych właśnie w, w takich miejscach. I no, jeszcze dalej sięgając, Jezus taki był. Jezus z jednej strony nauczał w synagogach. Mamy te opisy ewangeliczne, kiedy Jezus nauczał w świątyni, ale też widzimy Go, kiedy idzie po prostu na ucztę, kiedy idzie do domu przyjaciół, kiedy spotyka się na jakiejś łące, gdzie, gdzie siada, po jakimś czasie gromadzi się jakiś tłum ludzi wokół niego i, i, i tam z nimi rozmawia. I, i, i no jakby Nowy Testament jest tym, co, co, co przełamuje pewną barierę, że, że o Panu Bogu to można tylko ze złożonymi rękami. Wiele jest takich osób, które ze złożonymi rękami na ten moment zupełnie nie potrafią. Natomiast to nie znaczy, że niczego nie szukają. To nie znaczy, że, że nie ma w nich jakiegoś głodu Boga. Jesteśmy, bo chcemy na ten głód odpowiadać.
Bardzo dziękujemy za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.